Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie z tabliczką mnożenia. Co to takiego tabliczka mnożenia? Otóż, jak sama nazwa mówi, jest to tabliczka w formie tabelki, dzięki której możemy szybciej, łatwiej nauczyć się tabliczki mnożenia. Gotowi? Kciuki w górę, startujemy! Wyniki mnożenia są zapisane w tabliczce mnożenia. W tabliczce możemy odszukać wynik mnożenia. Na przykład, jeśli chcemy obliczyć, ile to jest 2 razy 4, najpierw w brzoskwiniowym rzędzie zaznaczam liczbę 2, a w brzoskwiniowej kolumnie liczbę 4. Następnie prowadzę linię od tych liczb, a na ich styku odczytuję wynik. 2 razy 4 równa się 8. W tabliczce możemy także sprawdzić, jakie liczby możemy pomnożyć przez siebie, aby otrzymać dany wynik. Jeżeli na przykład chcemy, żeby wynikiem naszego mnożenia była liczba 15, to mamy dwie możliwości. Pierwsza możliwość. Zaznaczamy liczbę 15, następnie prowadzimy do góry linię do brzoskwiniowego rzędu oraz w bok linię do brzoskwiniowej kolumny. W ten sposób pojawia nam się pierwsza możliwość. Może to być mnożenie liczby 3 i 5, a więc 15 równa się 3 razy 5. Jest jeszcze druga możliwość. Druga możliwość to pomnożenie przez siebie liczb 5 i 3. 15 równa się 5 razy 3. Moi drodzy, myślę, że już wiecie, na czym polega korzystanie z tabliczki mnożenia. Myślę, że dzięki temu będziecie mogli w sposób łatwiejszy opanować tę umiejętność, jaką jest mnożenie. Mnożenie w zakresie 100. Najpierw będziecie się uczyć mnożenia w zakresie 20, a potem będziecie rozszerzać swoje umiejętności do znajomości aż do 100. Myślę, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się i poćwiczycie mnożenie przy pomocy tabliczki mnożenia. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia. Kciuki w górę, do zobaczenia, trzymajcie się, pa!